Witam serdecznie na moim kanale Bea Mea. Dzisiaj chciałam serdecznie przedstawić horoskop na miesiąc sierpień 2021 dla osób spod znaku byka. Najpierw przystąpimy do czytania, do tasowania, przepraszam, tasowania. Czytanie będzie, chciałam powiedzieć, że czytanie będzie dla osób, z którymi będzie rezonować ten przekaz. No, bo oczywiście wiadomo, że nie ze wszystkimi może rezonować. Jak jakaś duża grupa ludzi ogląda, to nie jest to możliwe, aby wszystkim pasowało jedno czytanie do iluś tam osób. Proszę dla siebie brać informacje. To są porady, jakieś wskazówki. To nie jest wyrocznia. Z jaką energią wchodzi byk w miesiąc sierpień? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi w miesiącu sierpień dla byków? Co przychodzi? Co byki mają w głowie, w myślach, w planach? Jak byki czują się w tej sytuacji? Co przychodzi z zewnątrz? Czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają? I jaki jest wynik dla byków? Na spodzie mamy Króla Mieczy. O, coś byki będą odcinać w tym miesiącu. Jakieś po prostu jakieś mocne decyzje. Albo może być też, że byki boją się odciąć coś. Boją się podjąć decyzji, poważnych decyzji. To jest również osoba z znaków powietrznych, czyli waga, bliźnięta, wodnik. To są urzędy, to są osoby urzędowe, decyzyjne, prawnicy, to są wszelkiego rodzaju urzędy, no w ogóle wszelkiego rodzaju urzędy, łącznie z sądami.
Tutaj byki boją się jeszcze, albo nie wiedzą, może nie boją się, ale nie wiedzą, jaką decyzję podjąć w sprawach właśnie urzędowych, sądowych, albo trafią na taką osobę nieprzychylną w sądach, w urzędach, jakąś bardzo uszczypliwą, która po prostu ma cięty język. Może być też, że coś nie powiedzie się w sądach. Może jakieś sprawy sądowe trzeba odłożyć jeszcze na później, bo teraz się coś może nie udać. No tak właśnie to przedstawia ta karta. Z jaką energią wchodzą w miesiąc sierpień byki? Z energią szóstki kielichów. Czyli albo dzieci, albo wspomnienia z dzieciństwa, albo jakaś zabawa, radość, albo ktoś z ofertą z przeszłości, ktoś, kto powraca, albo spotkania rodzinne, spotkania z rodzeństwem, spotkania, no przede wszystkim tu chodzi o spotkania z kimś, kogo już znacie, czyli kogoś z przyjaciół, z rodziny. Także ten miesiąc będzie z taką energią będziecie wchodzić w tym miesiącu. Co jest podstawą tego? Podstawą tego jest zakończenie jakiegoś związku, albo zły wybór, również może być zły wybór, albo niepodjęcie wyboru. Niepodjęcie wyboru, bo byki nie wiedzą, co mają zrobić. Bo tutaj świadczy o tym też również ten król mieczy. Nie wiedzą, co zrobić, jaką podjąć decyzję, w którą stronę iść. Nie wiedzą tego i na przykład nie podjęły decyzji. Nie podjęły decyzji albo złą podjęły decyzję. Ale tutaj no, raczej wydaje mi się, że nie może być konsekwencją tego, więc wydaje mi się, że tutaj jest jakieś rozejście się. Rozejście, bo tutaj kończy się jakiś związek również, bo dwójka to jest również związek. Związek, współpraca z jakąś osobą. Nie wiadomo jeszcze, dopytamy, co pomaga lub przeszkadza. Przeszkadza jakiś manipulator. Jakaś osoba sprytna, która jest bardzo inteligentna, która ma dużo informacji na wasz temat która coś kombinuje, coś manipuluje, coś. I tutaj właśnie, może tutaj chodzi o te związki. Może to chodzi o związek z przeszłości. I tu nie umiecie podjąć decyzji. A jeszcze na dodatek ktoś wam tutaj manipuluje. Ktoś jest tutaj taki gadatliwy. Nadmiernie gadatliwy, nadmiernie aż pyskaty. Tutaj może być też, że coś się kończy. Tu jest też jakiś bliźniak. Jakiś bliźniak też nieprzychylny, dwulicowy. Także tutaj to może być. Może to jest właśnie związkiem z jakimś z przeszłości związane. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi osoba spod znaku byka. Do przeszłości odchodzi związek poważny, urzędowy, kościelny. To będzie jakiś związek odchodzi do przeszłości. Co przychodzi? Wyjście z jakiejś blokady. Wyjście z blokady sercowej, wyjście, otwarcie się na innych, nie zamykanie się w swoich czterech ścianach, wyjście z blokady, ale również przy tym może być, oznaczać też jakieś wydatki. Tutaj jakieś oszczędności stracone, jakieś pieniądze duże wydane. To też może być, może to jest związane z tymi problemami. A może z jakąś zabawą, z jakimiś imprezami, może wydawane będą pieniądze. No, bo tutaj nie jesteście w pozycji zabezpieczania, oszczędzania, blokowania. To wychodzicie z tej pozycji. Co macie w głowie w planach? W planach odcinanie. Odcinanie czegoś, żegnanie się z czymś, zażegnywanie jakichś problemów, zakończanie czegoś. Bo tutaj nie ma rozpoczynania. Nie ma rozpoczynania czegoś. Nie ma jakichś nowych pomysłów. Najpierw coś chcecie zakończyć. Jak się czujecie w tej sytuacji? Boicie się zmian. Cały czas, bo tutaj jest wieża. Wieża to jest nieuniknione zmiany, które muszą się wydarzyć. Wy boicie się tych zmian. Boicie się, że ta wieża właśnie nadchodzi, że ona już jest, albo że przyjdzie i że będą się działy radykalne zmiany. No może na przykład ten rozwód.
To jest poważny krok w życiu, no i może być, że się boicie tego. Co przychodzi z zewnątrz? Z zewnątrz król, no nie, przepraszam, nie król, tylko cesarz. Cesarz osoba spod znaku barana. Albo mąż, nie mąż. Czyli tutaj osoba, która kiedyś była dla was ważna, teraz się kończy, już nie będzie dla was mężem. Może to być też osoba, która nie nadaje się do poważnego związku, albo osoba, która wam bardzo przeszkadza, jest despotyczna, tyraniczna, która po prostu wam robi na złość, która grozi wam, która po prostu nie potrafi się pogodzić z jakimiś waszymi decyzjami. Może to być również i urzędnik jakiś, bo tutaj tam była ten król mieczy w odwrocie, jakiś nieprzychylny urzędnik. No albo taka osoba, albo też nie potraficie się postawić, nie potraficie, nie jesteście pewni, nie panujecie nad jakimiś sytuacjami, nie umiecie się zdecydować na coś. I to przychodzi ta energia z zewnątrz. Czego nie wiecie się, czego nie spodziewacie się, że coś się nie rozpocznie, albo coś się zakończy, albo jakieś złe informacje przyjdą. Coś tutaj, coś może nie być po waszej myśli. Coś może, bo dołożymy, co to oznacza. I jak kończycie ten miesiąc? Paź monet w odwrocie. Tutaj też pokazane jest, że czegoś nie rozpoczynacie albo zakończacie. Nie rozpoczynacie. Tutaj ta energia to jest taka niedojrzała energia. Ten pazik to może być jakieś dziecko, które ma problemy finansowe, które sobie nie potrafi poradzić gdzieś tam z nauką, z kursami, z pracą. Może być też, że wam ciężko w pracy, że chcecie zakończyć tą pracę, ale nie rozpoczynacie czegoś nowego, bo się musicie zastanowić. Tu macie problemy jakieś związkowe może, albo jakieś wydatki drobne, może też będą wydatki drobne jakieś. Zaraz dopytamy.
Czego dotyczy ta szóstka kielichów? Aha, czyli coś się kończy. Coś się kończy, czyli to jest związek z przeszłości. To może być też związek z przeszłości. Jakaś transformacja, to jest śmierć. Coś się zakończa, żeby coś się mogło zacząć nowego. Coś poważnego się zakończa, tutaj ta wieża też o tym mówi, więc może tutaj się kończy związek z przeszłości. Dlaczego jest tutaj ta dwójka, była w odwrocie? No właśnie. Ósemka kielichów. Czyli to klatka mentalna. Nie umiecie podjąć decyzji. Nie potraficie podjąć decyzji. Albo nie umieliście, albo nie będziecie umieć podjąć decyzji. Albo będziecie mieć z tego powodu różnego rozmyślania, bo tutaj jest, może być rozwód. To jest zakończenie związku. I tu będzie dużo myśli, dużo, dużo zamykania się w sobie, dużo przemyśliwań. Jakieś wyimaginowane wymysły. Czego dotyczy ten magik w odwrocie? Królowa monet. Królowa monet. To jest wasza energia. Albo osoby spod znaku byk, panna, koziorożec. Może to dotyczyć kobiet, ale i mężczyzn. Bo to jest energia kobiety, ale może tu chodzi też o mężczyznę, nie wiem. To osoba manipulująca tutaj. Dlaczego jest ta wieża w odwrocie? Aha, tu chodzi właśnie o związek. Boicie się tego związku tutaj. Boicie się też nowego związku może. Może tych zmian. To jakieś pojednanie, jakaś przyjaźń, jakiś związek, jakaś miłość. Może się tego też boicie, czegoś nowego. Dlaczego czwórka monet w odwrocie? No właśnie, bo tutaj nie możecie czegoś rozpocząć. Nie możecie czegoś rozpocząć jeszcze. Jeszcze zapytamy, dlaczego cesarz w odwrocie. Bo siódemka... Aha, bo siódemka mieczy w odwrocie. To jakieś wychodzą jakieś oszustwa na wierzch tej osoby, tego pana despotycznego. Może to być wasz były mąż, bo on jest w odwrocie cesarz. I jeszcze tu się zapytamy, dlaczego ten as buław w odwrocie. Aha, bo się kończy miłość.
Kończy się związek, rozwód. Ale jeszcze tak nie potraficie. Tutaj kończy się. To może oznaczać zakończenie. Jeżeli nie jest początek, to zakończenie. Kończy się związek tutaj. Kończy się związek. I tutaj może być też, że tu będzie jakiś, może tu będą jakieś sprawy właśnie urzędowe. Urzędowe sprawy. Urzędowe sprawy. I tu będziecie musieli to załatwiać. Tak. Dobrze, jeszcze rada dla byków. A, jeszcze rada dla byków. A byki tu mają ewidentnie transformację totalną, zmianę totalną, coś nowego. Boją się zakończenia starego, boją się podejmować decyzje. A tutaj jest osoba, już ewidentnie widać, że złośliwa i niedobra. Wychodzą te kłamstwa. Rada. Rada jest taka. Rozpocznij coś naprawdę solidnego. Coś naprawdę ważnego. As monet tutaj. Czyli po prostu rozpocznie się tutaj dla Ciebie. Jeszcze dołożymy jeszcze jedną kartę. O, same asy. O. Te dwa asy wróżą bardzo dobrze. Te dwa asy, tak samo jak i as monet, tak samo as buław, wskazuje na solidny początek, na rozpoczęcie czegoś pozytywnego, szczególnie as monet. Czyli radą byłoby, aby się nie martwić, bo wszystko się rozpocznie i będzie to bardzo dobre, rozpocznie się bardzo dobrze. Będzie to solidne bardzo. As monet i as buław. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego horoskopu. Prosiłabym o lajki, subskrypcje i ewentualne komentarze. I do następnego razu.